Kochani, przed nami już jutro Wigilia dla Seniorów 2020. Spotkamy się w gronie blisko 1000 osób na Orlen Arenie w Płocku. Będzie to wyjątkowe wydarzenie, na które zapraszamy wszystkich seniorów, członków Stowarzyszenia Aktywny Senior, ponieważ chcemy, żeby w te święta nikt nie był sam. A dzisiaj? A teraz trwa właśnie przygotowywanie paczek, które robimy, bo każdy z naszych seniorów, uczestnik naszej Wigilii, otrzyma taką fantastyczną paczkę świąteczną. Kto w to zaangażowany? Nasze elfy, nasi seniorzy wolontariusze, którzy pomagają w organizacji tego wydarzenia, za co z serca im tak naprawdę dziękuję. Kochani, pamiętajmy, w te święta nikt nie może być sam. Do zobaczenia jutro.